Witajcie w nowym filmie. Ja się właśnie ogarniam i szykuję, bo mam w planie jechać na zakupy do Action i do Lidla. Mam konkretne rzeczy, które chciałabym tam kupić, później Wam je też pokażę. Natomiast tak przy okazji ogarniania się pomyślałam, że możemy pogadać trochę o podsumowaniach tego roku, dlatego że sama się złapałam trochę na tym, że oglądając podsumowania innych ludzi, to doszłam do takiego wniosku, że w sumie ja nic nie zrobiłam i nic nie osiągnęłam w tym roku. No a w sumie jak się tak głęboko zastanowić, to jednak jest to nieprawda i myślę, że nie warto się porównywać do innych ludzi, tylko do samego siebie. A nawet jeśli faktycznie nic w tym roku nie zrobiliście nowego, nic nie osiągnęliście, no to też nie ma w tym nic złego i to też nie jest powód do tego, żeby się jakoś biczować, bo każdy z nas jest inny i każdy z nas ma inne potrzeby, inne warunki, a czasami dla kogoś po prostu to, że w ogóle przetrwał ten rok, już jest sukcesem. Więc ja tak zastanawiając się mocno nad sobą, to stwierdziłam, że na przykład ym, samo to, że próbowałam coś w tym roku robić w kierunku ćwiczeń i w kierunku no, takiej sprawności i, i zdrowia, no to samo to już jest jakimś sukcesem i to, że mi nie wyszło, no to nie oznacza, że mi już nigdy nie wyjdzie i że to, że próbowałam, ale nie wyszło, no to jest nic nie warte. Yy, więc no na pewno jest to moim celem na kolejny rok, ale no też stwierdziłam, że po prostu samo to, że próbowałam, że wstawałam i szłam i coś robiłam, no to to już też jest coś i też warto to docenić u samego siebie. A y, drugą taką rzeczą u mnie, y, w sumie mogę powiedzieć, że moim ogromnym sukcesem jest zmiana nawyków żywieniowych, bo ja nie mogę powiedzieć, że odżywiałam się jakoś źle i nie wiem, bardzo niezdrowo, mm, ale na pewno nie do końca ta dieta, którą trzymaliśmy, mi służyła. I w tym roku po ograniczeniu tak naprawdę pszenicy, no to widzę ogromną różnicę i widzę, jak o wiele lepiej się czuję i też widzę, że jeżeli te posiłki są bardziej zbilansowane, jeżeli jem więcej warzyw, no to po prostu mam więcej energii, dużo lepiej się czuję, dużo lepiej funkcjonuję. I że to nie jest u mnie już taka, wiecie, dieta na zasadzie od do i dobra, kończymy wtedy i znowu wracam do tych starych zwyczajów, tylko jednak stało się to moją taką bazą, że bazowo nie jem tej pszenicy i czasem owszem, zrobimy sobie jakieś odstępstwa, ale taka codzienna dieta tej pszenicy nie ma. I tak na co dzień dbam o to, żeby właśnie było dużo białka, dużo warzyw mm, i żeby było jak najmniej takich przetworzonych produktów. Yy, więc No mogę powiedzieć, że jestem z siebie dumna z tego powodu, bo naprawdę ja byłam osobą, która mówiła, że nigdy nie byłabym w stanie być na diecie i nigdy nie byłabym w stanie zrezygnować z produktów pszenic-, pszenicznych, bo je kocham. No i nadal je kocham. Nadal lubię jeść gluten, ale widzę, jak mój organizm na niego reaguje i jakby jestem już trochę z tym pogodzona i staram się też znajdować takie zamienniki, które mi smakują i właśnie nie, nie trzymać takiej diety, która sprawia, że codzienne odżywianie się jest jakąś mordęgą i że te rzeczy mi nie smakują, tylko naprawdę znalazłam takie zamienniki, na które naprawdę się cieszę, jedząc je codziennie i zupełnie nie mam potrzeby, wiecie, zjeść do tego białej bułeczki tak na co dzień. Więc naprawdę doceniam siebie za to. No i tak, i mogę to sobie, wiecie, w takim podsumowaniu swoim wpisać jako, jako mój sukces. No i oczywiście założenie tego kanału na YouTubie również było moim wielkim ym, sukcesem, w sensie samo to, że się odważyłam w ogóle to zrobić i że tu nagrywam i że jestem regularna. Ym, I myślę, że jest to trochę związane z czymś takim, że tak po trzydziestce ym, zmieniło mi się trochę takie myślenie na zasadzie, no nawet jeśli ktoś mnie obgada, nawet jeśli ktoś coś o mnie powie, nawet jeśli ktoś będzie się ze mnie śmiał, no to w sumie co z tego? Jakby co to zmieni w moim życiu, że nie wiem, że komuś się nie podoba to, co ja robię, albo że ktoś się będzie ze mnie śmiał. Oczywiście, gdybym, nie wiem, stała w kolejce w sklepie i ktoś za mną by stał i by mnie obgadywał, no to na pewno bym się poczuła niekomfortowo. No ale nie miałam jeszcze takiej sytuacji i mam nadzieję, że nigdy nie będę miała, a jeśli nawet ktoś, nie wiem, z moich znajomych czy rodziny, albo właśnie nieznajomych, ym, jakby nie podoba im się to, co ja robię, no to w sumie co z tego? Jakby jaki to ma wpływ na moje życie? No i tak doszłam do wniosku, że żadne i że jeśli ja będę się zastanawiać całe życie, co sobie inni ludzie mnie pomyślą, to nie zrobię nic, bo na nic nie będę miała odwagi. Więc ym, no też się cieszę, że ten kanał y, założyłam, że sobie powoli y, rośnie. Raz mi idzie go lepiej, raz gorzej, ale nadal tu jestem, wy tu jesteście i ktoś to jednak na co dzień ogląda, więc y, też sobie to wpisuję na moją listę osiągnięć tego roku. No i nie wiem, czy to jest dużo, yy, czy mało, jeśli chodzi o osiągnięcia. Na pewno są ludzie, którzy osiągnęli więcej w tym roku. No ale właśnie porównując samą siebie, to wydaje mi się, że zrobiłam dużo i że no moje możliwości na to, jaki też ten rok był trudny, ile mieliśmy też różnych problemów, no to i tak poradziłam sobie dobrze i mogę być z siebie dumna.
Więc też Wam polecam tak sobie przysiąść i się zastanowić i jestem pewna, że jak się zastanowicie nad tym, to też znajdziecie powody do tego, żeby być z siebie dumnym. A w kwestii planów na przyszły rok, to właśnie też między innymi po to ym, jadę do Action, ale to później Wam pokażę. Natomiast y, miałam zakręcone loki właśnie na nowy wałek, to jest mój prezent świąteczny. Y, I podobają mi się o wiele bardziej, dlatego że tak jakby to nie są takie loki y, mocno skręcone, tylko takie bardziej naturalne fale. Bardziej jest taki naturalny ten efekt. Zobaczymy, jak się będą trzymały w ciągu dnia, bo też później po południu jestem umówiona z moimi dziewczynami, więc zobaczymy, czy dotrwają do tego spotkania z nimi. Ale o wiele bardziej mi się podoba ten efekt, bo jednak jak robiłam na pasek od szlafroka, to one wychodziły takie bardzo mocno skręcone i najbardziej mi się podobało, jak już pod, jak już pod koniec dnia się trochę rozpadły, a tutaj no, podoba mi się ten efekt od razu. Stwierdziłam, że się trochę odstrzelę na te zakupy, no bo w sumie mam dziś wolny dzień, taki dzień trochę przyjemności dla siebie, więc dlaczego nie? Do Lidla też można się odszczelić. Kupiłam kilka rzeczy. Głównie pojechałam po to płótno, zaraz Wam powiem, do czego jest mi potrzebne. Ale udało mi się też przy okazji kupić pojemnik do lodówki. Kiedyś Wam wspominałam, że brakuje mi jeszcze jednego, także fajnie, że się udało dostać. Tu mam jeszcze naklejki, to też do tego płótna są mi potrzebne. Kupiłam spray pink, tego jeszcze nie miałam, używałam do tej pory tylko tej pasty, ale zobaczymy, może też mi się przyda. Do tego mam taki spray. Głównie go używam do przecierania płyty indukcyjnej i tych płytek, które się nad nią znajdują, bo nie zostawia mi smug. I pastę pink też kupiłam, bo też już mi się kończy, więc zrobiłam sobie zapas. No i kupiłam jeszcze rzeczy do obiadu, bo muszę zaraz zrobić sos do makaronu i w miarę szybko zjeść. A jeśli chodzi o to płótno, to kupiłam je dlatego, że ostatnio widziałam u Pauli Jagodzińskiej na Instagramie taką rolkę, w której pokazywała właśnie, że na takim płótnie zrobiła sobie taką mapę celów, marzeń, planów na ten nadchodzący rok. I na początku jak to zobaczyłam, to stwierdziłam, że no fajnie to wygląda, ale to chyba nie dla mnie. Ale gdzieś tak po chwili pomyślałam, że właściwie to dlaczego nie, że przecież też mam jakieś właśnie cele czy marzenia, rzeczy, którymi chciałabym się zająć w tym nadchodzącym roku. I są to dla mnie rzeczy ważne i myślę, że właśnie dobrze by było sobie coś takiego zrobić, postawić w miejscu, na które będę patrzeć codziennie i sobie codziennie przypominać, do czego dążę, co jest dla mnie ważne, co chciałam zrobić i, i może właśnie to zadziała tym razem. Także no nie wiem, dajcie znać, co też Wy o tym myślicie. Później to zrobię i też Wam pokażę, co na tej mapie umieściłam i dlaczego. Um, I ciekawa jestem, czy, czy też stwierdzicie, że może warto coś takiego sobie zrobić. Skończyłam, to znaczy prawie, bo niestety te naklejki z Action nie chcą się tutaj trzymać tego płótna, więc muszę kupić klej i je poprzyklejać tak yy, mocno. Natomiast tak, ja to sobie zrobiłam w taki sposób, że podzieliłam sobie to płótno na takie dwie sekcje yy, i ta jedna sekcja cała dotyczy zdrowia i trochę takiego zarówno fizycznego, jak i psychicznego. Yy, Jak już Wam wspominałam kilka razy, no to mam problem ostatnio z odpornością, teraz jestem znowu przeziębiona i ostatnio nawet robiłam badania krwi, w sumie w takich podstawowych badaniach nic mi nie wyszło, no ale jednak coś jest nie tak, że każdą infekcję, jaka się tylko gdzieś w okolicy pojawi, to, to łapię. Um, więc zdecydowanie muszę nad tym popracować i coś zrobić w tym kierunku. Drugą taką rzeczą jest wprowadzenie ruchu. I nie chcę mówić, że będę robić to codziennie, bo to mi się na pewno nie uda i jeśli zrobię sobie takie założenie, to się szybko zdemotywuję. Natomiast chciałabym tak chociaż, nie wiem, cztery razy w tygodniu wprowadzić jakikolwiek ruch, jakieś rozciąganie, jakąś gimnastykę, bo po prostu widzę, jak bardzo już powoli wiek, ale też praca siedząca wpływają na to, że jestem coraz mniej sprawna, co chwilę coś mnie boli. I naprawdę no, czuję się jak, yy, nie wiem, sześćdziesięciolatka zamknięta w trzydziestoletnim ciele. Tak ym, zaczęło mi to już po prostu bardzo doskwierać i no wiem, że to się samo nie zrobi i muszę coś w tym kierunku zrobić. Także to jest mój plan i tutaj zupełnie nie chodzi o jakieś odchudzanie się, tylko o to, żeby po prostu być sprawnym i tą sprawność zachować jak najdłużej. Mnie chyba też tak najbardziej zmotywował taki filmik, który kiedyś zobaczyłam. Porównanie osób w wieku siedemdziesięciu lat, gdzie jeden siedemdziesięciolatek będzie, wiecie, chodził o lasce ledwo co, a drugi wstanie, zawiąże buty i pójdzie biegać. I przypuszczam, że ja pewnie nie będę taką siedemdziesięciolatką, która wstanie i pójdzie biegać, No ale chodzi o, właśnie o tą sprawność, żeby być jak najdłużej sprawnym, nie potrzebować niczyjej pomocy. No i też nie oszukujmy się, nawet w młodym wieku ludzie mają wypadki i mm, też zdaję sobie sprawę z tego, że przy jakimś wypadku w tym momencie mm, byłoby mi bardzo ciężko wrócić do pełnej sprawności, no bo to ciało po prostu nie jest wyćwiczone. Więc po prostu no, to mnie też tak trochę motywuje, że no, nie wiem, co się wydarzy i nie chciałabym być dla nikogo później utrapieniem czy ciężarem, więc żeby po prostu nad tym popracować i żeby mi to nie doskwierało. No i oprócz tego mam też taki cel trochę właśnie związany ze zdrowiem psychicznym. Chodzi po prostu o to, że muszę trochę popracować nad tym, żeby się stresować mniej, żeby się mniej śpieszyć, mniej pędzić, żeby jakiś znaleźć taki balans pomiędzy właśnie odpoczynkiem a, a rzeczami, które chcę w życiu zrobić, bo mam wrażenie, że w ostatnim roku cały czas biegłam, cały czas gdzieś pędziłam i nie chcę tak żyć. Chciałabym e, mieć więcej spokoju, mniej stresu i właśnie mniej takiego pośpiechu, mm, bardziej skupiać się na dniu dzisiejszym i, i doceniać też ten dzień dzisiejszy, bo jesteśmy tu i teraz i, i nie wiemy, co się może jutro wydarzyć, więc po prostu trzeba żyć dzisiaj i, i tu, gdzie jesteśmy. Um, no i u mnie z tym stresem często się niestety stresuję rzeczami, na które nie mam wpływu. Dużo się też stresuję w pracy i też już myślę niestety o tym, że w styczniu u mnie w pracy będzie na pewno dużo stresu, więc muszę znaleźć jakiś sposób na to, żeby sobie z tym stresem poradzić i żeby jednak tak bardzo się na nim nie skupiać, tylko po prostu no, przyjmować to, co jest i nie zastanawiać się nad tym, co będzie jutro, bo może być tak, jak mi się wydaje, a może być lepiej, może być też gorzej, więc w sumie i tak tego nie przewidzę. Więc yy, no to jest ta taka pierwsza, pierwsza część, która jest dla mnie tak naprawdę najważniejsza i na niej chcę się głównie skupić, na tym zdrowiu, na tej sprawności, na ruchu, no i właśnie na, na tej mojej psychice. A z tej drugiej strony, no to tutaj mamy tak, część, która jest związana z domem i z wykańczaniem domu. No i tutaj mam takie trzy elementy dotyczące właśnie mojego gabinetu. Mam taki już w sumie zaprojektowany regał, który bym chciała zrobić właśnie na, na całą ścianę. Chciałabym zmienić biurko, dołożyć kanapę, żeby to biuro było właśnie takie już skończone, bardziej przytulne i żeby pracowało mi się tam przyjemniej. I druga rzecz to jest taras. To, to są takie wizualizacje w ogóle z czatu G P T, więc to oczywiście nie będzie tak wyglądało, natomiast jakaś tam wizualizacja jest. Natomiast to są rzeczy które, do których się tak bardzo nie przywiązuję. To znaczy, jak się uda to zrobić, to fajnie, ale jak się nie uda, to też nie będę tym jakaś załamana, dlatego że już się nauczyłam, że jeśli chodzi o kwestie finansowe, no to życie może nas zaskoczyć różnymi rzeczami i po prostu nie chcę się do tego przywiązywać, żeby potem jakoś się bardzo nie przejmować, że to nie wyszło, więc takie są plany, takie są marzenia, ale jak nie wyjdzie, no to też będzie ok. No to są jeszcze wakacje, które mi się bardzo marzą. Bardzo bym chciała jechać gdzieś, gdzie jest ciepło, żeby się dobrze wygrzać, żeby odpocząć, trochę pozwiedzać, ale jednak też trochę poleżeć, tak się jakoś naładować baterię, bo myślę, że to zarówno pod względem takiego zdrowia i fizycznego, i psychicznego by mi pomogło. Tutaj jeszcze umieściłam znaczek YouTube'a, bo daje mi to trochę radości. Na razie mi się podoba to, że tutaj tworzę materiały. Chciałabym to robić dalej, chciałabym dalej rozwijać ten kanał, więc, więc też jest to tutaj w tej mojej mapie marzeń. I tu jeszcze mam taki, taką drobniejszą kwestię, ale też jest to coś, o czym myślę. Chodzi tutaj o odnalezienie swojego stylu, bo mam wrażenie, że mam trochę z tym problem w ostatnich latach, z tą zmieniającą się modą, z tym, co jest dostępne w sklepach. Też od jakichś trzech czterech lat zaczęłam bardzo zwracać uwagę na składy i nie kupuję już ubrań żadnych, które są z poliestru czy z jakichś sztucznych materiałów, co też mi w pewien sposób ogranicza mm, możliwość zakupu ubrań. Też jestem wysoka, mam długie ręce, długie nogi i niestety w sklepach sieciówkowych też często jest mi coś znaleźć fajnego. No i to wszystko składa się na to, że po prostu nie czuję się dobrze sama ze sobą, ciężko jest mi się ubrać tak, żebym się czuła dobrze i pewnie. No i znowu to jest jakaś tam mniejsza rzecz, ale też jest to coś, co bym chciała w tym roku zmienić i, i nad czym chciałabym popracować. No, także, także tak wygląda moja, moja mapa marzeń. Pokażę Wam ją jeszcze z bliska tutaj.
Tak to wygląda z bliska. Oprócz tych um, naklejek z Action, no to to są grafiki, które sobie ściągnęłam w Canvie i wydrukowałam na takim papierze samoprzylepnym, więc sobie tutaj poprzyklejałam. Dajcie znać, czy tworzyliście kiedyś sobie taką mapę, albo czy planujecie stworzyć ją w tym roku pierwszy raz.